Jak masz na imię?
Jechał.
Jaką masz fantazję?
Z jej żoną, z, z żoną i...
Jej żoną?
Trójkąt z żoną i z jej siostrą.
Dlaczego z siostrą? Bo jest podobna na przykład do twojej żony i to jest jedyna kobieta, która ci się podoba. A może masz bliźniaczkę?
Ja mam bliźniaka.
Poważnie masz bliźniaka?
Poważnie.
To jak coś, to mów, że to on był na stand-upie. <laughs> Czajcie? On mu narobi przypału. I potem jego brat idzie na rozmowę o pracę. No nie zatrudnimy pana, bo jest taki szkodliwy filmik dla pana w internecie. A to nie ja, to brat bliźniak. Jasne, jasne. Odezwiemy się do pana.
A ja nie mam telefonu.
A co na przykład odjebałeś kiedykolwiek z bratem bliźniakiem?
To jest fajne. Ja spotykałem się z taką dziewczyną, miałem rękę w gipsie. I puściłem następnego dnia brata i nic kompletnie się ona nie skapnęła. Kompletnie.
Było tam co z nią, że ten i ty masz taki luz z tym.
Żony mu nie dam, nie?
Co już było? Nie pamiętasz? No wtedy co zasnąłeś na Sylwestra, no. Ty będziesz na rolce, proszę zostawić lajka i follow, nie?